Rubież. Dzikie i niebezpieczne miejsce.
Wiedziałem, że szkolenie cię na łowcę demonów było błędem.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Zakładka pakiety. Otworzymy sobie 4 pakiety kart. Lecimy z nimi. O, Epic. Chciałem wspomnieć o legendzie, ale się powstrzymałem, bo raczej wiedziałem, że nie będzie. A się zdziwię, jeśli się pojawi, oczywiście pozytywnie. Dobra. Ten Epic. Sprawdźmy go. No i git. Bardzo dobra karta do kapłana. Nice. Kolejny pakiet do golenia. Ja nie chcieć powtórek, ale są. Przedostatni pakiet. Bynajmniej w tym materiale. Oj, pewnie długo, długo, długo nic, zanim dostanę następną legendę. Tu co jest? Takie coś. No i ostatni pakiecik. A tu będą takie oto karty. Niestety bez epika i legendy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!